Rozpoczynamy tegoroczne obchody Święta Miasta, bardzo urozmaicone, bo jak widać dzisiaj terenem wokół szybu prezydent zawładnęły piękne samochody, bardzo rzadkie. Cieszy nas, bo po raz pierwszy organizujemy w tej formule Chorzowski Klasyk. Inicjatywa Zespołu Szkół Technicznych imienia Mariana Batko przy udziale Automobil Klubu Śląskiego i Miasta Chorzów. I natychmiastowa reakcja wielu zainteresowanych, tak jak powiedziałem wcześniej, rzadkie modele, bardzo duża liczba uczestników, zarówno zwiedzających, ale także tych, którzy wystawiają swoje unikalne pojazdy.
Jest to już pewna tradycja właśnie, że ten przejazd samochodów odbywa się przez ulicami naszego miasta i tutaj w tym roku żeśmy postanowili spotkać się pod wieżą prezydent, no i e, docenić te najbardziej wartościowe, te tak, tak zwane perełki, które tutaj się znajdują, a naprawdę robią ogromne wrażenie samochody z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, no, utrzymane naprawdę w doskonałym stanie.
W zeszłym roku po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na zorganizowanie tego tutaj pod wieżą. Też mieliśmy koło dwudziestu samochodów, no nie było tylu atrakcji, a w tym roku wspólnie z Urzędem Miasta, w zeszłym roku też Automobil Klub i my, prezydent objął to patronatem, więc mamy sporo atrakcji, sporo ludzi.
Ja to się tak tym zajmuję od ponad dwudziestu lat. Udało mi się nagromadzić więcej tych klasyków. I to tak nie z chęci posiadania, tylko żal mi, jak coś marnieje, jak coś idzie. I każdy z tych samochodów jest kupiony prawie że w stanie, nazwijmy to w przenośni, agonalnym, który był przeznaczony tylko i wyłącznie na złom. I na bazie tego złomu zostało odbudowane wszystkie te moje auta.
Cieszy mnie renowacja przy takich samochodach zabytkowych. Akurat ten samochód należy do mojego szefa i on ma y, dwadzieścia takich samochodów różnych y, zabytkowych i też pod-, podaje je renowacji i akurat można powiedzieć, że całe serce włożyłem w ten samochód, żeby, tak, żeby wyglądał tak, jak teraz wygląda.
Zawsze po głowie mi chodziło, żeby kupić sobie stary samochód. E, wszystkim tym, którzy planują zakup starego samochodu, polecam najpierw rozważenie, ile czasu trzeba mu poświęcić. Natomiast satysfakcja z tego, co uzyskamy w określonym czasie, jest bezcenna. No, ja kupiłem auto z siedemdziesiątego trzeciego roku, jest to model B M W dwanaście pięćset dwadzieścia, dwulitrowy e, zabytek, e, który skończył, tak jak powiedziałem, pięćdziesiąt lat. Natomiast no, ma swoją duszę. No, niemieckie auta mają duszę, na pewno jest to trudne auto w odrestaurowywaniu, e, i, ale daje satysfakcję, więc miło mi jest przede wszystkim, że mogłem przyjechać i pokazać swoje auto na takim święcie i na pierwszym klasyku Chorzowa, za co organizatorom dziękuję.
Ja się cieszę, że przy współpracy z Urzędem Miasta Chorzów, przy e, współpracy z Zespołem Szkół Technicznych imienia Mariana Batki, Automobil Klub Śląski dołączył swoją cegiełkę i mógł po pokazać e, naszych e, pasjonatów, naszych klubowiczów, którzy mają takie piękne motory, samochody, rowery. Także to jest wszystko do pokazania i tym się szczycimy.